Nicole Kidman i Keith Urban pokazali się z córkami. Sunday oraz Faith Margaret dorastają z dala od ścianek, zdjęcia. W Hollywood co jakiś czas powraca dyskusja na temat nepotyzmu i obecności dzieci sławnych rodziców w coraz to większej liczbie projektów. Są jednak i tacy, którzy stanowczo trzymają swoje pociechy z dala od blasku Jupiterów, starając się zapewnić im tak normalne dzieciństwo, jak tylko mogą. Oczywiście dzieci gwiazd i tak stać na wszystko, co sobie tylko wymarzą, ale wiele z nich nawet nie zaczyna myśleć o karierze w branży rozrywkowej. Zwolenniczką takiego parasola ochronnego nad dziećmi jest na przykład Sarah Jessica Parker, która dopiero niedawno zabrała całą rodzinę na ściankę. Sarah Jessica Parker i Matthew Broderick pozują na ściance z wyrośniętymi dziećmi, zdjęcia. Podobnie myśli Nicole Kidman, która zdaje sobie sprawę, że obecność w showbiznesie to także wiele potencjalnych niebezpieczeństw. Zanim wyszła za mąż za Keitha Urbana, była w końcu żoną Toma Cruise'a, a ich związek rozkwitał na oczach sekty scjentologicznej. Nicole nigdy jednak formalnie nie była w kościele scjentologów, prawdopodobnie dlatego, że jako córka psychiatry była zbyt świadoma i odporna na ich przekaz. Były scjentolog ujawnia sekrety sekty. Opisuje kulisy małżeństwa Toma Cruise'a i Nicole Kidman. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Małżeństwo Kidman i Urbana uchodzi za szczęśliwe. Para doczekała się dwóch córek, które przyszły na świat z pomocą surogatki. W 2008 roku urodziła się Sunday Rose. 2 lata później, Faith Margaret. Kidman w wielu wywiadach opowiadała, że chciałaby mieć więcej dzieci. Ale los chciał inaczej, dwukrotnie poroniła, więc teraz jest szczęśliwa, mogąc wychowywać dzieci innych członków rodziny. Ostatnio Nicole z mężem i córkami zostali przyłapani przez paparazzi na lotnisku w Sydney. Keith czekał na żonę i córki, które przyleciały z Los Angeles, by we wspólnym grodzie spędzić Boże Narodzenie. 14-letnia Sunday i 12-letnia Faith starały się wyglądać równie modnie, jak mama. Po wyjściu z samolotu o wszystko zadbał sztab prywatnych asystentów gwiazd, którzy zapakowali całą czwórkę do samochodów. Zobaczcie zdjęcia. Myślicie, że Sunday i Faith kiedykolwiek wejdą do świata show biznesu?